Cześć widzowie! W kwietniu tego roku do kin trafiła wreszcie dawno wyczekiwana filmowa adaptacja jednej z najpopularniejszych i najbardziej kasowych gier wszechczasów, czyli oczywiście Minecrafta. I choć film ten, jak można się było spodziewać, okazał się być ogromnym sukcesem finansowym, zarabiając już prawie miliard dolarów na całym świecie, to mi osobiście niezbyt przypadł on do gustu i uważam, że z minecraftowego lore można było wyciągnąć zdecydowanie więcej. Film ten opowiada bowiem o przygodach czwórki ekscentrycznych ludzi wciągniętych do krainy Minecrafta, którzy pod przewodnictwem kultowego Steve'a muszą stawić czoło złowrogim pinglinom, by móc powrócić do realnego świata. I o ile odwzorowanie kultowych stworzeń oraz mechanik z gry, a także odniesienia do minecraftowej społeczności w postaci chociażby pojawiającej się w wiosce osadników świni w koronie nawiązującej do nieżyjącego już legendarnego minecraftowego youtubera o pseudonimie Technoblade bardzo dobrze sprawdzają się w roli typowego fanserwisu, to jednak fabularnie cały film jest moim zdaniem kompletnie nijaki. I choć osobiście nie wiem, czy ze świata Minecrafta fabularnie dałoby się wyciągnąć dużo więcej, to mi niewątpliwie najbardziej zabrakło w nim pełnoprawnego wątku traktującego o najciekawszej legendzie, która od lat rozpala wyobraźnię graczy, a mianowicie pojawiającej się rzekomo w różnych niespodziewanych momentach tajemniczej i przerażającej postaci nazywanej Herobrine'em. W dzisiejszym odcinku postanowiłem więc przyjrzeć się nieco bliżej tej historii, zastanawiając się nad tym, czy legendarny Herobrine tak naprawdę w ogóle istniał w świecie gry. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest wydawnictwo Pruszyński, które teraz przychodzi do Was ze swoim najnowszym wydaniem, jakim jest oficjalna książka kucharska ze świata Minecrafta autorstwa Tary Theoharis, a więc znanej pod pseudonimem The Geeky Hostess kulinarnej mistrzyni, która już od ponad piętnastu lat tworzy i publikuje na swoim blogu przepisy inspirowane różnymi fandomami. Książka ta zawiera ponad czterdzieści przepisów na potrawy znane ze świata gry, co jest niewątpliwie nie lada gratką dla wszystkich fanów Minecrafta. Znajdziecie w niej bowiem chociażby takie dania jak słynne minecraftowe ciasto czy podejrzana potrawka, które będą zarówno smakowitym doznaniem, jak i prawdziwą ucztą dla oka, z uwagi na swoją estetykę wiernie inspirowaną charakterystycznym kwadratowo-pikselowym stylem gry. Wszystkie przepisy zostały ponadto opracowane z najwyższą starannością i skrupulatnością, tak aby każdy mógł się w nich odnaleźć, wobec czego w książce znajdziecie instrukcje oraz porady, które pomogą Wam w kulinarnych zmaganiach niezależnie od poziomu Waszych umiejętności. Jeżeli więc jesteście fanami Minecrafta i chcecie zanurzyć się w niezwykłym świecie kulinarnych doznań inspirowanych swoją ulubioną grą, to serdecznie polecam zakup tej książki, a my tymczasem wracamy do materiału.
Herobrine, znany również pod nazwą On, to postać przypominająca klasycznego Steve'a i różniąca się od niego jedynie brakiem źrenic, która zgodnie z relacją naocznych świadków ma co jakiś czas randomowo pojawiać się w świecie gry w singlowym trybie przetrwania i budować swoje własne konstrukcje oraz niszczyć niepilnowane schronienia należące do gracza. Jego białe, świetliste spojrzenie oraz milczące złowrogie usposobienie mają budzić w graczach niepokój czy nawet przerażenie, a sam Herobrine z uwagi na swoją nieuchwytność oraz ukrywanie się gdzieś na końcowych warstwach tekstur sprawia wrażenie istoty nie tylko świadomej obecności gracza, ale wręcz testującej jego cierpliwość i zdrowe zmysły. Pierwsze wzmianki o istnieniu tej postaci pojawiły się już w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to użytkownik znany jako Kizzy Cocoa umieścił na swojej stronie krótki opis spotkania z tą dziwną istotą. Zgodnie z jego relacją Herobrine poruszał się w gęstej mgle, ewidentnie go obserwując i zmieniając swoje położenie za każdym razem, gdy ten próbował go dogonić, aż w końcu całkowicie znikając mu z pola widzenia. W trakcie dalszej gry zauważył go jednak jeszcze kilkukrotnie, a pomimo grania w trybie jednoosobowym co jakiś czas napotykał różne dziwne konstrukcje, które zostały stworzone przez kogoś innego. Gdy próbował dowiedzieć się czegoś więcej o tym dziwnym zjawisku na oficjalnym forum, jego post został usunięty, a on sam miał otrzymać prywatną wiadomość, w której poproszono go o zaprzestanie prowadzenia dalszego śledztwa w tej sprawie. Z czasem jednak odezwali się do niego inni gracze, którzy również rzekomo mieli niegdyś natknąć się na Herobrine'a w trakcie swojej rozgrywki i którzy wspólnie w tajemnicy próbowali dowiedzieć się o tym czegoś więcej. Jak wynika z zebranych przez nich informacji, nazwą Herobrine miał posługiwać się pewien grający w Minecrafta właściwie od samego początku istnienia tej gry użytkownik ze Szwecji, który po dokładniejszym zbadaniu tej sprawy okazał się być nieżyjącym już bratem lub kuzynem Markusa Perssona, czyli znanego pod pseudonimem Notch twórcy Minecrafta i jednego z założycieli firmy Mojang. Wszystko wskazywało więc na to, że to sam twórca umieścił w kodzie gry pliki odpowiadające za losowe generowanie Herobrine'a w hołdzie dla członka swojej rodziny. Niemniej jednak po dokładnym przeanalizowaniu kodu okazało się, iż nic takiego nie miało miejsca. Dodatkowo, choć sam twórca miał zdaniem Kizzy Cocoa potwierdzić mu w prywatnej wiadomości teorię o zmarłym bracie, to jednak w późniejszych latach sam Notch definitywnie temu zaprzeczył. To jednak wystarczyło, by rozpalić w społeczności graczy Minecrafta ciekawość i chęć zapolowania na tę dziwną istotę. Jeszcze w tym samym roku pod koniec wakacji na kanale Broadcast Minecraft Everyday w trakcie transmisji live udało się uchwycić widok nieznanej postaci zaglądającej przez drzwi do budynku, w którym znajdowali się gracze. I choć z czasem twórcy kanału przyznali, że całe nagranie sfabrykowano i była to jedynie podmieniona tekstura innego potwora, to niektórzy fani Minecrafta do dziś twierdzą, iż zostali oni do tego zmuszeni. Sam Notch bowiem z jakiegoś powodu dosyć żarliwie zaangażował się w walkę z tą legendą, ustawiając nawet na swoim e-mailu filtr, który po wychwyceniu frazy Herobrine wysyła automatyczną wiadomość zwrotną, zaprzeczającą, jakoby ten kiedykolwiek był częścią gry.
Sami użytkownicy jednak rzekomo wielokrotnie natykali się jeszcze na ślady jego obecności, informując o tym innych na forach czy w komentarzach pod filmami próbującymi go odnaleźć minecraftowych youtuberów. Swoje tajemnicze spotkanie ze stojącym w otoczeniu lawy Herobrine'em zarejestrował jeszcze również chociażby streamer o niku Patimus, któremu niespodziewane odkrycie tej istoty miało skraszować grę, co jeszcze bardziej podkręciło spekulacje, jakoby miała ona jakieś zdolności paranormalne, albo jakby ktoś starał się ukryć jej istnienie. W dodatku w niektórych z późniejszych wersji Minecrafta w logach miał znaleźć się zapis o usunięciu Herobrine'a z gry, co choć prawdopodobnie miało być jedynie żartem przygotowanym przez twórców, to zdaniem najbardziej zagorzałych zwolenników teorii jego istnienia potwierdziło jedynie to, iż wcześniej faktycznie był on w jakiś sposób jej częścią. Sama postać zyskała więc w społeczności Minecrafta status kultowej i stała się pewnego rodzaju miejską legendą, która tak jak Yeti czy potwór z Loch Ness będzie żyła już w świadomości graczy po wsze czasy i tak naprawdę żadne zapewnienia ze strony twórców nie sprawią, iż definitywnie uda się podważyć jej prawdziwość. Dodatkowo istnieje również grupa osób, które idą w swoich teoriach jeszcze dalej, sądząc, iż Herobrine jest istotą paranormalną i duchem jednego ze zmarłych graczy pojawiającym się w grze bez jakiejkolwiek ingerencji ze strony twórców, czemu oczywiście nie da się już zaprzeczyć inaczej niż po prostu w zdroworozsądkowy sposób. Ciężko jednak nie zgodzić się ze stwierdzeniem, iż niezależnie od tego wszystkiego Herobrine w pewnym sensie jest prawdziwy. Nawet jeśli nie jako nadprzyrodzona istota z gry, to chociaż jako zjawisko kulturowe, udowadniające, jak kreatywna potrafi być społeczność graczy. Osobiście uważam więc, że motyw ten powinien zostać wykorzystany w filmie w nieco bardziej znaczący sposób niż tylko krótkie nawiązanie w scenie, w której oczy Steve'a na chwilę zajarzyły się bielą. Moim zdaniem sam Herobrine jako potężny i złowrogi, ale jednocześnie bardzo tajemniczy osobnik mogący posiadać również swoją nieodkrytą jeszcze wrażliwą stronę, mógłby stanowić idealnego antagonistę, który przeszedłby jakąś przemianę i nie był tak jednowymiarowy jak królowa pinglinów. Być może jednak po tak ogromnym sukcesie finansowym w przyszłości doczekamy się drugiej części tego filmu, gdzie motyw ten zostanie nieco bardziej wyeksploatowany. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o historii Herobrine'a i czy uważacie, że faktycznie mógł on kiedyś pojawiać się w grze, czy być może jest to Waszym zdaniem tylko miejska legenda, w którą wierzą jedynie najbardziej zagorzali fani tej produkcji. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały, a w szczególności na film o wszystkich różnicach fabularnych między książkami a filmami z Władcy Pierścieni, do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!